Hej, witajcie. Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami refleksjami dotyczącymi problemów z zajściem w ciążę. Będą to dwie refleksje. Pierwsza z nich dotyczy działania wbrew naturze. Obserwuję, że powszechną praktyką dzisiaj jest stosowanie środków antykoncepcyjnych i są to środki chemiczne. Czy nie jest przypadkiem tak, że one rozregulowują nasz organizm i one odpowiadają za problemy z zajściem w ciążę? Druga refleksja dotyczy blokad psychicznych. Widzę, że wiele, wielu ludzi nie potrafi nawiązać kontaktu z samymi sobą. Jest to refleksja bliska także mnie, bo bardzo niedawno odkryłam, że być mamą to również być rodzicem dla siebie samego. W każdym z nas mieszka wewnętrzne dziecko, którym trzeba się zaopiekować. Wiele par, a zwłaszcza kobiet planujących ciążę, na pewno zadaje sobie pytanie, czy da radę, czy poradzi sobie z opieką nad dzieckiem, czy da radę finansowo. To są naturalne lęki, ale kiedy je wyprzemy, mogą stanowić blokadę psychiczną i trudność, przeszkodę na drodze do poczęcia. Dlatego polecałabym Wam technikę focusingu. Poznałam ją bardzo niedawno. Polega ona na utrzymywaniu takiego stałego kontaktu z własnym ciałem, czułego, intymnego kontaktu z, z samą sobą i poszukiwaniu własnego serca, poszukiwaniu tego wewnętrznego dziecka, które ma różne potrzeby. Chodzi o to, aby je zauważyć, może utulić, może otrzeć łzy, które płyną jeszcze z różnych wydarzeń w dzieciństwie. Wtedy osiągamy spokój. A to otwiera drogę do sukcesu, którym jest poczęcie. To tyle na dziś.